Cześć wszystkim, witam was na kanale Mój Przyjaciel Kot. Dzisiaj Kropka, jak widzicie, jest na dworze ze mną i sobie przechodzi przez tunel. Namówimy ją, żeby jeszcze raz przeszła, bo tutaj jest taki zepsuty namiot już. Przez wiatr chyba się zepsuł. I w ogóle to te muszki, to są muszki owocówki, one ciągną do kolorów. Także się nie przejmujcie. O, właśnie wtedy, kiedy tego nie nagrałam, to przeszła. Jest ich tutaj mnóstwo. Kropka chce jej łapać. No, widzicie? Teraz akurat się liże na środku tunelu. Kci, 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 kci. Kropka. Chodź tutaj. Chodź tutaj do nas. Hej. Chodź tu. Kurczę, te muszki owocówki mnie przerażają. Nawet na mnie się dają. Kropka. Teraz goni ze swoim ogonem jeszcze.